Witam was bardzo serdecznie w naszej nowej serii z gry Unchem... Unmechanic. A pierdziele, już nagrywam to czwarty raz i mi się wszystko pierdzieli. Naciskamy F jeden. Co to nam pokaże? A, że możemy podnosić kamienie. Fajnie by powiedzieli jeszcze którym, ale już sam się domyśliłem. A, wrzucimy go do wody. A, leć. Leć, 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 leć! Powinno to zrobić pluski, zalać całą mapę, a nie kawałek, nawet co nie plusło. Spacją podnosimy kamienie. No tych dużych, nasz robot nie jest na tyle silny, żeby jakieś wielkie podnosić, bo ten to nas ściąga i to strasznie. No ale za to możemy zrobić coś takiego. On nas ściąga na dno pod wodę, gdzie chyba tam nic nie ma, ale zaraz zobaczymy. Jakiś spływ niby jest w dół. Ale czy coś tam będzie?
Tutaj nic nie ma. Tutaj. Tutaj też nic. A tutaj po prawo. Zobaczymy, czy coś tam jest. Też nic. O, to zostawiamy tu kamienia i, i lecimy stąd. Uuuu. Wylecieliśmy. Dobra, lecimy dalej. To już kurna moje, nie wiem czy to mówiłem czy nie, że to czwarte podejście, już mi się wszystko myli, już mi się nie chce nawet tego nagrywać. No ale postanowiłem się zawziąć i, i to nagrać tak raz a porządnie. Znaczy będę tam nagrywał jeszcze następne, dopóki tego nie przejdziemy. Następne odcinki będę nagrywał. Tutaj nic nie ma, bo już nagrywam czwarty raz. Albo mi miejsca na dysku zabrakło, albo mnie nie było słychać, albo... Albo się myliłem mówiąc coś w nazwie, na raz zapomniałem nawet nazwę gry. O właśnie, miałem wam pokazać tak jak przy wcześniejszych, przy wcześniejszych odcinkach. Po co są te zielone barierki, którą przed chwilą widzieliście? A te zielone barierki są po to, no łap tego kamienia, nie tego, tego nie udźwigniesz, tego bierz. Te zielone barierki są po to, aby... Raz mu wydźwignię. Abyśmy nie mogli przenosić ani przerzucać takich właśnie oto kamieni. Lecimy, są niektóre takie mm, kamienie chyba, że się da, nie wiem, no przeszedłem kawałek tylko tej gry. Nie przechodziłem tego całego. Aj kurna, przycisnęło mnie. Zacząłem nagrywać tą grę. Znaczy zobaczyłem to u youtuberki o nazwie Niezapominajka i dzięki niej tak wciągnęła mnie ta gra, obejrzałem tam jej nagranie, tam kawałek, znaczy kawałek, jeden odcinek chyba. I właśnie mówię, kurna, a to ja sobie pobiorę tą grę i nagram z tego. No i tak zacząłem nagrywać, robię już kurna czwarte podejście, już się powtarzam. No i tak dzięki Niezapominajko, że mi, znaczy, że mi, bo to u ciebie zobaczyłem tylko na kanale pierwszy raz tą grę. Tutaj właśnie trzeba tam, a ja wam pokażę najpierw tak na sucho. Podnosimy tą dźwignię po taki czerwony kamyczek, który wystrzela, o właśnie, i on leci i wpada znowu do tej rury. I trzeba tą rurę zablokować jakimś kamieniem właśnie, który tutaj leży.
Żeby móc wziąć tą czerwoną kulkę, bo ona jest... Znowu spoileruję, ja pierdzielę. Bo ona jest mniejsza od zwykłych kamieni i ją zaraz wrzucimy w taką szczelinę, gdzie zwykły kamień nie przeleci. Dawaj ją. Dawaj, dawaj, gdzie uciekasz, no? Chodź tutaj. No nie mogę jej złapać. Dobra, mamy tą kulkę. Zostawiamy ją tutaj, albo niech nawet zleci. Zabieramy te kamienie. Jednego. Aj, tego jeszcze nie mogę. Leć. No kurde. Drugi kamień. Jeszcze jeden. Dobra, dobra, dobra. O, jest, zleciała ta kulka. Otworzy nam właśnie te drzwi. O te, o których teraz właśnie mówiłem. Goni nas kamień. Oj, dostaliśmy w głowę nasze śmigło. O, tu jest fajny moment. Trzeba odgadywać. Znaczy odgadywać, powtarzać to, co robią te lampki, jak migają. Pierwsza była ta. Potem była ta. I teraz chyba była żółta, jak się nie mylę. Albo się mylę. No i się myliłem, była zielona. Tam się zamyślał i niebieska, niebieska, niebieska. I koniec. O, dobra, raz, dwa, trzy. I zaświeciło nam się tutaj światełko jedno z trzech pod nami, co jest. Raz niebieski, dwa, zielony, zielony i koniec. Dwa razy niebieski, dwa razy zielony. Raz, dwa. No i przepraszam was. Zaczekajcie chwilę. Oj, wybaczcie za to krótkie cięcie. Już jestem, już jestem, wybaczcie za krótkie cięcie. Nie wiem, czy już dwa razy ciągnąłem. Nie, no i widzicie, zadzwonił do mnie telefon i zacząłem rozmawiać, nie pamiętam ile razy pociągnąłem ten niebieski. Dobra. Raz, dwa, raz, dwa. No kurwa mać! Co to za dziadostwo? Żółty, zielony, niebieski, zielony. Żółty, zielony.
Niebieski. Dawaj kurwa ten niebieski. Przepraszam za ten telefon, co dzwonił. I zielony. Zapomniałem wyciszyć przed nagrywaniem. Tutaj wszystko muszę, nawet na Skype'ie się brać na niedostępny. Niebieski, zielony, zielony, czerwony, zielony, niebieski, chyba dwa razy zielony, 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 czerwony i zielony. I nareszcie koniec naszej mordęgi, przelatujemy dalej. Tutaj odblokowujemy, znaczy odblokowujemy, bierzemy taką kuleczkę, właśnie nam wyrzuca. Pierwszy raz bałem się jej dotknąć, bo myślałem, że mnie zaraz czymś porazi albo kopnie jakimś słońcem. I co? I bierzemy ją cały czas ze sobą, ją musimy przemieszczać razem ze sobą i ona daje trochę światła. Zostawiamy tą kulkę tutaj gdzieś przed włazem. Otwieramy właz. Tak, wrzucamy tą kulkę, zamknie się ta niebieska. Aj, dawaj ją. Dawaj, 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 dawaj. Wrzucamy tą niebieską kulkę. Kurde. Leć tam. No i się zamyka czerwo... tą niebie... Znaczy bia... Ja pierdolę. No. Wrzucamy białą kulkę, zamyka się niebieska klapa i się robi czerwona, bo przez to światełko, przez tą zieloną bramę nie możemy jej przenieść. Już się tak mylę, że zaraz znowu się zastanawiam, czy od nowa nie nagrywać, a teraz to nie miałbym jak, bo później rodzice wrócą i jadę do sklepu. Chodź tu. Aj, zawsze się zastanawiałem, czy da się to otworzyć. Raz próbowałem, nie dało się. Teraz też widzę, że nie da się otworzyć tej klapy. Dobra, zostawiamy to tutaj. To jest tu. Dobra, lecimy po jeszcze jedną... Jeszcze jeden kwadracik i tą deskę. O, chyba że mi się uda tak wziąć. Powoli, powoli. Stój! Jaka menda. Ja pierdolę, co za menda. Wracamy po nią. Chodź tu, śmieciu, lecisz z nami. Lecisz, lecisz. Tutaj właśnie jak jest ten niebieski odstający na górze dzyndzelek, co widzicie, to muszą być wszystkie właśnie takie niebieskie, z czerwonych zrobić się na niebieskie, żeby, żeby co, żeby nam się otworzyła dalej brama. I to jest za lekkie. Mm, kurwa. Właśnie mówiłem o tym. I ta kostka jest za lekka, żeby sama nacisnąć, więc jeszcze trzeba położyć na nią, na niej ten metalowy taki kurna, to metalowe dziadostwo.
Aj, stój. Dawaj to. O, nareszcie. I leci nasze światełko, właśnie tutaj je łapiemy. No łapiemy je! No właśnie, o tym mówiłem. Nie, stój. Dobra. Teraz nam się otworzyła taka znowu następna zagadka. Rozwiążę ją szybko i tutaj będę kończył, bo co? Bo po pierwsze muszę iść. Po drugie... Po drugie co? No, o, musi to tak wyglądać, samo się bierze tam cofa do tyłu, nic nie klikamy, tylko musimy ułożyć odpowiednio. Otworzy nam się brama, parę zabezpieczeń, żebyśmy się nie przedarli. Nie wiem, czy tutaj to światełko się zostawia, czy nie. Nie, dawaj mi to światełko. Ej. O dobra, mamy. Bierzemy je dalej ze sobą, wrzucamy teraz tutaj. Tutaj to będziemy wrzucać. Ale kurna, zastanawiałem się, czy to wrzucać. Aj, najwyżej skończymy tutaj. Akurat to będzie taki trzynasto-czternastominutowy odcinek, gdzie nam wystarczy. Dotąd doszedłem, więc dalej wam nie będę spoilerował. To by było na koniec, na tyle, moi drodzy. Tutaj właśnie oddali nam to światełko. Żegnam się z wami, trzymajcie się, na razie.